Audiosystem Carbon 250.4, czyli nowy wzmacniacz czterokanałowy z najbardziej bazowej, podstawowej, najtańszej serii audiosystemu. I <laughs> no, trzeba przyznać, że aż strach się bać, skoro to jest najtańsza seria, a jest tak fajnie zrobiona. Poprzednik, seria 250.4, to był taki naprawdę bazowy wzmacniacz, natomiast tutaj doszło kilka nowych feature'ów. Nadal cena jest bardzo atrakcyjna, a przy tym wzmacniacz ma naprawdę bogate wyposażenie, ale przede wszystkim gra zaskakująco dobrze i to nie jest tylko nasze zdanie, to również zdanie wyraził Car&HiFi, największy pismo car audio w Europie, i potwierdzili to wynikami testów. Brzmienie 1.1, bardzo wysoka ocena, bardzo wysoka ocena, a już szczególnie niespotykana zupełnie w tej klasie cenowej wzmacniaczy czterokanałowych. Co jest nowego? Nowe w tym wzmacniaczu jest to, że w tej podstawowej wersji dodano RTC, czyli gniazdo sterownika subwoofera. Można sobie takim sterownikiem dokupionym osobno sterować poziomem basu w subwooferze w kanałach trzecim i czwartym i dzięki temu mamy wygodę i też funkcjonalność, która jest bardzo potrzebna, jeśli podpinamy się pod fabryczne radio. No i właśnie, pod fabryczne radio mamy specjalne, oprócz zwykłych cinczy, które pozwalają podpiąć wzmacniacz do radioodtwarzacza aftermarketowego, czyli jakiegoś Pioniera, Kenwooda itp. Mamy również dwie wiązki wyciągalne, oczywiście są kosteczki z kablami, dwie wiązki high level, które umożliwiają podłączenie się do radia, które ma tylko wyjście na głośniki, czyli do radia fabrycznego generalnie. Oprócz tego, że to jest konwerter wbudowany, to jest tu również wbudowany wykrywacz poziomu napięcia, czyli ten wzmacniacz sam się włączy, sam się wyłączy po wykryciu napięcia na końcówce mocy fabrycznego radia. Filtry dolno-górno-przepustowe od 50 Hz do 4 kHz umożliwiają nawet zrobienie systemu aktywnego prostego, chociaż no prostego rzeczywiście. Dołożono również dodatkowe cincze out, czyli można dopiąć kolejny na przykład monoblok do subwoofera, a będzie sobie brał sygnał audio z kanałów 1.2. No i właśnie, przechodzimy do tego testu. Chwalą te produkty i bardzo dobrze. Na czym się ten test, na czym tutaj nie tłumacząc wszystkiego, no zaskakujące jest to, że w takim tanim wzmacniaczu może i wykonanie nie jest pierwszoklasowe, no bo to od tego są wzmacniacze 10 razy droższe, na przykład za 4-5 tysięcy, ale za to Jakość dźwięku jest wyśmienita. Zwróćmy uwagę choćby na charakterystykę, gdzie możemy sobie zobaczyć moc i poziom zniekształceń. Przede wszystkim idealnie sprawdza się, nawet troszkę więcej ma mocy niż podaje producent, bo jest 4 razy po 64 W przy 4 ohmach, 4 razy 108 W przy 2 ohmach, a w mostku jest 216 W przy 4 ohmach. To już naprawdę jest moc wystarczająca do napędzenia na przykład 25 głośnika basowego czy 30 jakiejś taniej. Ale przede wszystkim to jest ważne. Bardzo niski poziom zniekształceń, poniżej 0,02% THD i to liniowo, aż do odcięcia, aż do praktycznie końca. Podobnie jest przy dwóch ohmach 0,4, ale też praktycznie do końca, do tych 100, nawet tam zahacza o 120 watów, do tych 108 watów idzie ten poziom zniekształceń cały czas bardzo, bardzo nisko. To jest nawet 10 razy mniejszy poziom zniekształceń niż w dużo droższych wzmacniaczach innych marek. No i co jest jeszcze ważne, co bardzo też punktują w teście, wysoki poziom współczynnika tłumienia. Damping factor przy 80 Hz, tam gdzie jest najbardziej potrzebny, 298. Naprawdę wysoki poziom współczynnika tłumienia. Jeśli ktoś ma do wydania około 600-700 zł, to może sobie pozwolić na naprawdę dobry czterokanałowy wzmak, który będzie grał dużo mocniej niż niby mocniejsze, ale o gorszym poziomie zniekształceń wzmacniacze niby wysokiej mocy, ale byle jakiej konstrukcji.